Cały Twój. Rekolekcje z ikoną i regułą świętego Benedykta. Dzień szesnasty. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy mojej i uwielbiam, oświecaj mnie, wzmacniaj mnie, kieruj mną, pokrzepiaj mnie, pocieszaj mnie. Obiecuję poddać się wszystkiemu, co mnie spotka z Twojej woli. Obiecuję przyjąć wszystko, co pragniesz, aby mnie spotkało. Duchu Przenajświętszy, obdarz świat cały i mnie swoim pokojem. Amen. Rozważania o Maryi. Maryja jest też dlatego naszym życiem, ponieważ wyjednuje nam łaskę wytrwałości. Wytrwałość do końca jest takim wielkim Bożym darem, że według orzeczenia Soboru Trydenckiego jest darem danym całkowicie darmo, którego nie możemy sobie wysłużyć. Święty Augustyn uczy jednak, że wszyscy ci, którzy o nią proszą, otrzymują od Boga łaskę wytrwałości, a według ojca Saureza otrzymują ją niezawodnie, jeśli tylko starają się do końca życia błagać o nią Boga. Błogosławiony Belarmin pisze ponadto, że o łaskę należy się modlić codziennie, aby ją też codziennie otrzymać. Przez ręce Maryi możemy otrzymać i tę najświętszą z łask, czyli wytrwałość do końca. A z pewnością ją otrzymamy, jeśli zawsze i z ufnością będziemy się o nią modlić do Maryi. Ona sama przyrzekła tę łaskę wszystkim, którzy jej w życiu wiernie służą. A żeby zachować życie łaski Bożej, potrzebujemy koniecznie sił nadprzyrodzonej do oparcia się wszystkim nieprzyjaciołom naszego zbawienia. Otóż siłę tę otrzymujemy przez wstawiennictwo Maryi. Moja jest rada i stałość, moja rozwaga potęga. Dzięki mnie królowie panują.
Moja jest siła, mówi Maryja. Bóg złożył ten dar w jej ręce, aby go mogła udzielać swym sługom. Przeze mnie królowie królują, przeze mnie słudzy moi panują nad wszystkimi swymi zmysłami i namiętnościami, a w ten sposób stają się godni królować wiecznie w niebie. O jaką siłę mają czciciele tej wielkiej Pani, jaką moc do przezwyciężania wszystkich pokus szatańskich. Maryja jest ową wieżą, o której mówi pieśń nad pieśniami. Szyja Twoja jak wieża Dawidowa, warownie zbudowane tysiąc tarcz na niej zawieszono, wszystką broń walecznych. Maryja dla tych, którzy ją kochają i do niej się o pomoc w walkach uciekają, jest silną wieżą, mocno obwarowaną. W niej znajdują oni wszelkiego rodzaju tarcze i broń do walki z piekłem. Jak nieszczęsne są te dusze, które opuściły swą osłonę, które przestały czcić Maryję i wzywać ją w niebezpieczeństwach. Cóż by się stało ze światem, woła święty Bernard, gdyby słońce kiedyś nie wzeszło? Bezład ciemności i groza. Jeżeli jakaś dusza zaniedbuje nabożeństwo do Maryi, ogarniają ją natychmiast te ciemności, o których mówi Pismo Święte. Mrok sprowadzasz i noc nastaje, w niej krąży wszelki zwierz leśny. Gdy w duszy nie świeci światło Boże i noc w niej panuje, staje się ona lęgowiskiem wszelkich grzechów, a nawet szatana. Biada, woła dlatego święty Anselm, biada tym, którzy gardzą światłem tego słońca, to jest nabożeństwem do Maryi. Święty Franciszek Borgiasz słusznie obawiał się, czy otrzymają łaskę wytrwałości ci, u których nie widział szczególniejszego nabożeństwa do Przenajświętszej Panny. Pewnego razu zapytał kilku nowicjuszy, do których ze świętych mają wyjątkowe nabożeństwo, i wtedy przekonał się, że niektórzy z nich nie żywili szczególniejszej czci dla Maryi. Zwrócił więc uwagę mistrzowi nowicjatu, aby pilnie nad nim czuwał. I ci właśnie utracili potem łaskę powołania, opuszczając towarzystwo. Miał więc słuszność święty German, który nazwał Przenajświętszą Pannę oddechem chrześcijan, bo jak ciało nie może żyć bez oddychania, tak dusza nie może żyć bez uciekania się do Maryi i polecania się tej, za którą wstawiennictwem możemy Bożą łaskę otrzymać i w niej trwać.
Błogosławiony Alan doznał kiedyś bardzo ciężkich pokus i byłby im uległ, gdyż zaniechał polecania się Maryi. Wtedy ukazała mu się Przenajświętsza Panna i uderzyła go w twarz, aby drugi raz miał się na baczności. I tak powiedziała: gdybyś się mnie polecił, nie znalazłbyś się w tym niebezpieczeństwie. Maryja woła do nas: błogosławiony ten, kto mnie słucha, kto co dzień u drzwi moich czeka, by czuwać u progu mej bramy. Błogosławiony, kto słucha mego głosu i stara się przychodzić zawsze do drzwi mego miłosierdzia, szukać u mnie światła i pomocy. Maryja wyprosi takiemu swemu słudze oświecenie i potrzebną siłę, aby mógł porzucić występki i wstąpić na drogę cnoty. Dlatego papież Innocenty trzeci nazywa ją tak pięknie: księżycem nocy, zorzą poranną, słońcem dnia jasnego. Maryja jest księżycem dla pogrążonych w nocy grzechu, oświeca ich, by mogli poznać nieszczęsny stan potępienia, w jakim się znajdują. Dla tych, którzy poznali już swój grzeszny stan, jest zorzą, bo jest poprzedniczką słońca, po to, by mogli porzucić grzech i wrócić do łaski Bożej. Dla mających już łaskę jest słońcem, którego światło chroni ich od upadku w przepaść. Mówią, że słudzy Maryi okryci są podwójną szatą. Korneliusz a Lapide wyjaśnia, że Maryja przyodziewa swych wiernych czcicieli w cnoty Syna i swoje, a noszący te szaty zachowują wytrwałość. Dlatego święty Filip Neriusz upominał zawsze swoich penitentów. Moje dziecko, jeśli pragniesz wytrwać, czcij Maryję. Podobnie mawiał święty Jan Berchmans, jezuita. Kto kocha Maryję, otrzyma wytrwałość. Piękną refleksję na ten temat snuje opat Rupert, objaśniając przypowieści o synu marnotrawnym. Mówi, że gdyby żyła matka marnotrawnego syna z ewangelicznej przypowieści, to on albo nigdy nie opuściłby ojcowskiego domu, albo przynajmniej prędzej by do niego powrócił. Chcę przez to powiedzieć, że kto jest synem Maryi, albo nigdy się od Boga nie oddali, albo gdyby mu się to nieszczęście przydarzyło, z jej pomocą natychmiast do niego powróci. O gdyby wszyscy ludzie kochali tę najsławniejszą i najmiłościwszą królową, i gdyby we wszystkich pokusach zaraz do niej się uciekali, któż by wtedy upadł, któż by się wtedy potępił, bo tylko ten upada i gubi się, kto się nie ucieka do Maryi.
Święty Wawrzyniec Justynian stosuje do Przenajświętszej Panny słowa z Księgi Syracha. Chodziłem po falach morskich i wkłada w jej usta takie wyznanie. Chodzę razem ze swymi sługami pośród nawałnic, na jakie są wystawieni, aby ich wspomagać i chronić od upadku. Zakończymy te rozważania słowami świętego Bernarda. Człowiecze, kimkolwiek jesteś, wiedz dobrze, że w tym życiu musisz raczej kroczyć pośród niebezpieczeństw i burz, niż stąpać po spokojnej ziemi. Jeśli więc nie chcesz zatonąć, nie odwracaj oczu od gwiazdy morskiej, to jest Maryi. Spójrz na gwiazdę, wzywaj Maryi. W okazji do grzechu, w walkach z pokusami, w wątpliwościach przypomnij sobie, że Maryja może ci dopomóc i błagaj zaraz o jej wsparcie. Niechaj jej potężne imię nigdy nie opuszcza twego serca, lecz zawsze mu ufaj. Niech nigdy nie schodzi z warg twoich, lecz zawsze go przyzywaj. Jeśli pójdziesz za Maryją, nie zejdziesz z drogi zbawienia, dopóki będziesz ją wzywał, dopóty nie stracisz nadziei. Jeśli ona cię podtrzymuje, nie upadniesz. Jeśli się tobą opiekuje, nie musisz obawiać się zguby. Jeżeli cię prowadzi, z łatwością się zbawisz. Jednym słowem, jeśli Maryja wzięła cię w obronę, z pewnością dostąpisz niebieskiego szczęścia. To czyń, a będziesz żył. Przykład. Znana jest powszechnie historia świętej Marii Egipcjanki, opisana w pierwszej księdze żywotów ojców pustelników. Mając lat dwanaście, uciekła z domu rodzicielskiego i udała się do Aleksandrii, gdzie prowadziła życie występne ku zgorszeniu całego miasta. Po szesnastu latach nierządu, włócząc się po świecie, przybyła do Jerozolimy, gdzie obchodzono właśnie uroczystość Krzyża Świętego. Wiedziona raczej ciekawością niż pobożnością, chciała i ona wejść wraz z innymi do świątyni. Lecz przy samych drzwiach poczuła, że ją odpycha jakaś niewidzialna siła. Spróbowała powtórnie i znowu ją coś odepchnęło. I tak aż do czterech razy. Na szczęście podniosła oczy i ujrzała obraz Maryi umieszczony na ścianie przedsionka. Zwróciła się z płaczem do niej i powiedziała: O Matko Boża, zmiłuj się nade mną, biedną grzesznicą. Wiem, że z powodu mych grzechów nie zasługuję na to, byś na mnie wejrzała, ale ponieważ jesteś ucieczką grzeszników, więc przez miłość swego Syna Jezusa wspomóż mnie, dozwól mi wejść do świątyni. Chcę bowiem odmienić życie i czynić pokutę, gdzie mi rozkażesz.
Wtedy usłyszała głos wewnętrzny, jakby jej Przenajświętsza Panna odpowiedziała: ponieważ uciekłaś się do mnie i pragniesz zmienić życie, wejdź do świątyni. Jej brama nie będzie już dla ciebie zamknięta. Weszła więc grzesznica, uczciła krzyż święty i oblała go łzami. Potem wróciła przed obraz i powiedziała: Pani moja, już jestem gotowa, gdzie mam czynić pokutę? Przenajświętsza Panna odpowiedziała jej tak: idź za Jordan, tam znajdziesz miejsce swego spoczynku. Wyspowiadała się, przyjęła komunię świętą, przeprawiła się przez rzekę i przybyła na pustynię. Zrozumiała, że tu ma pokutować. W pierwszych siedemnastu latach jej pobytu na pustyniu złe duchy dręczyły ją strasznymi pokusami, aby ją znowu przywieść do upadku. A cóż ona wtedy czyniła? Polecała się tylko Maryi, a ona wyjednała jej siłę, dzięki której mogła oprzeć się tym napaściom przez siedemnaście lat. Po upływie tego czasu walka ustała. Po pięćdziesięciu siedmiu latach pobytu na pustyni, kiedy liczyła już osiemdziesiąt siedem lat, za zrządzeniem opatrzności nawiedził ją święty opat Zyzmus. Ona opowiedziała mu całe swe życie i prosiła go, by przyszedł za rok i przyniósł jej komunię świętą. Święty opat spełnił jej życzenie. Przyjąwszy komunię świętą, pokutnica prosiła go, by ją jeszcze odwiedził. Zozymus uczynił to, lecz zastał ją nieżywą. Ciało jej otoczone było niebiańskim światłem, a przy głowie był następujący napis: Na tym miejscu pogrzeb ciało biednej grzesznicy i módl się za mnie. Opat pochował ją w grobie wygrzebanym przez lwa, który wtedy nadbiegł, a kiedy wrócił do klasztoru, opowiedział wszystko o cudach Bożego Miłosierdzia w życiu tej pokutnicy. Modlitwa. O Matko Miłosierdzia, Przenajświętsza Panno, oto u stóp Twych zdrajca, który niewdzięcznością odpłacił za łaski Boże otrzymane przez Twoje ręce, zdradził Ciebie i Boga. Lecz Ty wiesz, o Pani, że nędza moja nie odbiera mi ufności ku Tobie, lecz ją jeszcze pomnaża, gdyż widzę, że mój nieszczęsny stan zwiększa Twoje współczucie. Okaż, Maryjo, że jesteś dla mnie taką, jaką jesteś dla wszystkich wzywających Cię, pełną wspaniałomyślności i miłosierdzia. Wystarczy mi już to, że na mnie patrzysz i mi współczujesz. Jeżeli Twe serce lituje się nade mną, to z pewnością nie zostawi mnie bez pomocy. A jeśli Ty mnie wspomożesz, to kogóż jeszcze mógłbym się obawiać?
Nie boję się już niczego, nie lękam się grzechów moich, bo Ty możesz naprawić szkodę, którą uczyniłem. Boję się tylko, bym z własnej winy nie przestał polecać się Tobie w pokusach, a przez to bym się nie zgubił. Lecz właśnie to Ci dziś przyrzekam. Chcę zawsze uciekać się do Ciebie. Dopomóż mi zrealizować to postanowienie. Patrz, jak doskonałą masz sposobność, by zaspokoić pragnienie wspierania takich nędzników jak ja. O Matko Boża, w Tobie pokładam wielką ufność. Od Ciebie oczekuję łaski, abym należycie opłakiwał moje grzechy. Od Ciebie spodziewam się siły, bym nie upadł w przyszłości. Jeśli jestem chory, Ty możesz mnie uzdrowić, o niebieska lekarko. Jeżeli moje winy mnie osłabiły, Twoja pomoc mnie wyzwoli. O Maryjo, od Ciebie wszystkiego się spodziewam, bo Ty u Boga wszystko możesz. Amen. Lektura duchowa. Czy słyszę mój wewnętrzny głos? Niemieckie przysłowie mówi: ptak siedzi najczęściej na dachu i rzadko śpiewa o tym, co ma w sercu. W tym powiedzeniu jest ukryte pytanie, czy słyszymy i zwracamy uwagę na wewnętrzny głos, czy też kierujemy się mało ważnymi zachciankami. Większość osób nie słyszy cichego głosu serca, ponieważ zagłusza go zgiełk świata. Aby usłyszeć ciche głosy, trzeba być czujnym i umieć odróżnić je od otaczających nas hałasów. Uważne słuchanie nie jest hipochondrią. Kto za każdym krzakiem spodziewa się ujrzeć ducha, to jak hipochondryk ciągle tylko wygląda oznak choroby, czyni swoje życie niemożliwym do zniesienia. Takie przewrażliwienie nie ma nic wspólnego z prawdziwą wrażliwością. Ale wiele osób jest pozbawione jakiejkolwiek wrażliwości. Nadymają się one i traktują swój własny głos jak orędzie Ducha Świętego. Słuchanie w pokorze.
Głos serca jest szczery. Mówi on nie tylko rzeczy przyjemne. Dlatego dobrze jest go wysłuchać, a potem zwierzyć się komuś bliskiemu. Pytania i opinie ze strony bliźniego mogą być bardzo cenne. Często na ich podstawie można zmienić swój punkt widzenia i zrewidować poglądy, a może nawet całkiem z niektórych zrezygnować. Nigdy jednak nie wolno przestać być wiernym sobie, ani bezkrytycznie przyjmować poglądów innych ludzi. Twój wewnętrzny głos przemówi wówczas, gdy słuchasz w pokorze. Można go usłyszeć w ciszy, w milczeniu i uważnie słuchając innych. Ćwiczenie. Spróbuj dzisiaj bardzo świadomie i z dużą dozą wrażliwości posłuchać głosu swojego serca i odróżnić go od głośnych głosów tego świata. Jeżeli ci się to nie uda, poproś bliźniego, by wspólnie z tobą posłuchał tego głosu i pomógł ci zdecydować, co jest prawdą, a co tylko gwarem świata. Modlitwa na zakończenie dnia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.